Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Traner, a to już kolejny odcinek z gry Poly Bridge. I tak, kampania. Trzeci poziom. Co my tutaj mamy zrobić? Więc A jeden musi przyjechać górą, a A dwa dołem. Okej, dobra, to nie jest chyba jakieś trudne do zrobienia. Okej. Aha. Eee, muszę najpierw jedno, a potem drugie zrobić. Eee, tak. Fill. I teraz drugie. Aha, ktoś mnie atakuje oczywiście. Dobra, i teraz sobie drugą drogę wypełnijmy. Hmm. Czyli tak, jakby to zrobić. Mamy zrobić to tak. Eee, w sumie to inaczej. Do góry bardziej to dać, o tak. Okej. Mhm. Teraz tej liny dać. Nie wiem, czy to się uda, zobaczymy. A, mogę tylko dwie liny dać? O kurde. No to to mi trochę psuje całą koncepcję. Eee, <laughs> Dobra. Mm. Zaraz zobaczymy, czy to się będzie trzymać w ogóle. Jestem aż ciekaw, czy to się będzie trzymać. Okej, ta góra się trzyma ładnie, dół trochę gorzej. Okej, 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 okej. Eee, dobra, mam pomysł, jak to zrobić. Eee. Okej, tutaj muszę troszkę to obniżyć, o tak. Okej, i... Okej. I teraz linę zrobimy tutaj i tutaj. Czy to nam się uda? Zobaczmy. O nie. Aha. Mamy jeszcze jedną stal. Ale to nam nic nie daje, chyba że w sumie może teraz to nam da, jak będziemy oparci tuż o ten punkt. O! Chyba się uda. Tak, uda się, jest! Łatwy poziom bardzo. Następny, proszę.
O, o, nie przeczytałem, więc tak. Najpierw jedzie A, potem B. Najpierw ten jedzie. Potem mosty, potem wszystkie statki. Potem mosty i potem jedzie E. Okej, okej, okej. <laughs> Dobra, najpierw drogi trzeba zrobić tutaj. To będzie skomplikowany most, to już widzę. Eee. Dobra, zrobimy sobie tutaj podpórki. Okej. Jakby to zrobić tutaj? A tutaj może tak jeszcze. czternaście tysięcy już nam wyjdzie za ten most. Jeju. Dobra, zrobimy tak, zrobimy tak, zrobimy. Tutaj trochę krótsze można zrobić. Okej, okej. Okay. A jak tutaj to zrobić z drugiej strony? Kurde, nie wiem. Dobra, na razie na środku się skupmy może. Albo tu zrobić taką linę, o taką. Pomocniczą. Potem hydraulika, hydraulika. Tylko... Ajajaj. To nie jest na środku, to jest lekki problem dla nas, bo teraz... Yy... Trzeba trochę tą drogę zmodyfikować chyba. Chociaż... Dobra, już chyba mam pomysł, jak to zrobić. Inaczej trochę zrobimy. Budujemy wieżyczki. Okej. O nie, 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 nie chcę split jointa. Spadaj mi. Copy. Okej. Mam pewien plan, nie wiem, czy on mi się uda, ale zobaczymy. Mhm. Dobra. Tutaj trójkąty tak klasycznie lecimy. To będzie bardzo prosty most.
Mhm. Dobra. Teraz, żeby ten statek... W zasadzie można to łatwo zrobić bardzo. Tutaj bo wystarczy, że będzie się podnosiła tylko jedna część przecież mostu. Co tak zrobimy? Oj. Eee, już nad nim sobie przejadą te samochody. Powinno się udać. Fill. O nie, nie tym. Mm. Trochę zepsułem. Dobra, teraz o. Mhm. I teraz tracing tool. I fill. Oj, oj, nie, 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 nie. Dobra, i lecimy trójkącikami. No i można to wesprzeć dodatkowo kilkoma linami. Dobra, musiałem to przesunąć, bo nie mogę to inaczej chwycić. Okej, tu mi stoi, fajnie trzyma się chyba. Tak. Dobra. I teraz ten most. To będzie ciężkie. Hmm, jakby to zrobić trochę krótsze. Też żeby na środku tutaj... O. Dobra. Nie, chyba jest równo. Okej. Teraz powinno być super. Mhm. Eee, musimy zrobić ten. I lecimy trójkąty teraz. A tu na środku robimy ten. Hmm, trochę krócej.
Okej. Aha, bo to musi być tak ślicznie. Dobra, i teraz tutaj robimy J. Czy jest dobrze? dwa, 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 jeden, jeden, zgadza się? Okej, teraz hydraulika. O nie. Serio? O, świetnie, chwyciło. Dobra. Kontrakt pięćdziesiąt, dobra. Eee, no i ten most trzeba skopiować. I... Hmm? Okej, okej. Eee, nie mamy... Czemu tutaj nie mamy? Połączenia. Dobra, i zobaczmy, jak teraz to pójdzie nam. Jezu, ale skomplikowany most. Masakra jakaś. No i co? I co się stanie? Teraz? O, ślicznie, ślicznie, ślicznie. Oj, za mało jednak. A nie! Dobrze, prze-, przyleć, wszystko przepłynęło. O kurde. Ale most. Okej, połączyło się i teraz to auto jedzie. Pięknie, pięknie, pięknie. Przejechało jedno, teraz środek, ślicznie. I drugi most. I zrobione. Ale prosto. Wow, udało się. Super. Co w następnym? O nie, znowu jakieś. Dobra, to było wszystko w dzisiejszym odcinku. Bardzo dziękuję za oglądanie. Jeżeli się podobało, wiecie co zrobić. Widzimy się już jutro. Trzymajcie się, miłego dnia i do zobaczenia.